Cześć! Dzisiaj sobie porozmawiamy na temat mistów. Czym jest mist i jak do niego wejść i dlaczego warto je robić od startu nowego serwera europejskiego. Mist jest to oddzielny świat, do którego jeśli wejdziemy, to wygeneruje nam się randomowa mapka, na której możemy wykonywać aktywności, za które jesteśmy nagradzani sławą, potęgą oraz łaską. Żeby znaleźć takiego mista, musimy wyjść z miasta i poszukać zjawy, która sobie lata po mapie. Jeśli włączymy sobie mapę, to na takich czarnych mapach, również na mapkach czerwonych oraz żółtych również takie misty latają, ale zajmiemy się tutaj czarnymi na chwilę obecną. Jeśli zobaczymy taką latającą zjawę, podbiegniemy do niej, ona się otworzy, mamy 30 sekund na to, żeby do niej wejść. No i tak, wchodzimy do tej zjawy, no i generuje nam się randomowa mapa, na której możemy zacząć naszą przygodę. Do takiej wygenerowanej randomowej mapy mogą oczywiście dołączyć inni gracze, którzy znajdą zjawę i wejdą. No ale wtedy zaczyna nam się przyjemna zabawa PvP. No, albo ostrożność i ucieczka przed graczem, jeśli nie chcemy zginąć, jeśli jest silniejszy, bądź boimy się wejść w wymianę. Dobra, wspomniałem, że możemy zdobywać na tej mapie potęgę, sławę oraz łaskę. Tak, wiem, że nie tylko na tej mapie, ale dziś o mistach. No to powiedzmy, czym to jest i do czego nam może się to przydać. Sława to każdy wie, więc tego szczegółu nie poruszamy. Jeśli chodzi o potęgę oraz łaskę, to wygląda następująco. Zobaczmy sobie tutaj. Jeśli weźmiemy sobie wyzwanie zdobywcy, to otwiera nam się tutaj okienko, w którym widzimy poszczególne aspekty jak łaska i potęga. No i tak. Ja mam przykładowo potęgi w tym sezonie 31, bo nie grałem, to jej nie mam. No i łaski mam 92 tysiące. Ok, no i teraz tak. Robiąc daną aktywność tygodniową, tutaj na górze mamy nagrody tygodniowe, jesteśmy w stanie dostać łaski 6000, bo już tutaj mam napisane otrzymano, otrzymano, otrzymano. Jeśli zdobędziemy to tylko tutaj paska dojedziemy, to dostajemy 2000 łaski, potem znowu 2000 łaski i potem znowu 2000, czyli łącznie 6000 łaski. A jak zdobędziemy 20 tysięcy potęgi, zdobywamy taką skrzynię T8, z której mogą nam wypaść na start serwera bardzo dobre surowce. Sława oraz silver w workach jest oczywiście z tej skrzyni. Więcej potęgi, zbierania więcej potęgi powoduje, że mogą nam się odblokować dane awatary albo skrzyneczki bądź zwój. No i teraz tak. Nie dostajemy tego od razu, tylko zbieramy przez cały sezon tą potęgę i dajmy na to, uzbieramy do 330 tysięcy, no to dostaniemy taką skrzynkę, plus dostaniemy zwój siódemkowy i awatar ten za 200 tysięcy potęgi.
Ja polecam, że jeśli będziecie grać systematycznie, dobijać chociaż te 430 tysięcy potęgi, żeby dostać zwój, który daje 10% sławy za walkę i zbieractwo przez 90 dni. Oczywiście te nagrody, tak jak wspominałem, kończy się sezon i dopiero dostajemy te nagrody, więc po pierwszym sezonie mamy zwój na 90 dni, czyli na kolejny sezon mamy 10% już na start więcej sławy. Dobra, jeśli chodzi o łaskę, no to łaskę jak zbieramy, to możemy za nią kupić rzeczy w mieście. No i sobie podjadę do tego chłopa, który nam sprzedaje tutaj, wciskamy sobie nagrody za łaskę i możemy takie nagrody kupić. Za 2000 łaski jesteśmy w stanie kupić tomowisko zrozumienia, które daje nam 200 tysięcy sławy. Za 5500 łaski jesteśmy w stanie kupić skrzynie, z których wypadają nam jakieś tam runy, worki z silverem, książki również ze sławą, więc bardzo polecam te skrzynie. Wyssaną energię za 150 sztuk. Wyssana energia, potrzebujemy 10 sztuk wyssanej energii, żeby zrobić sobie takie przeciążenie, ale to nie na chwilę, nie dzisiaj na ten temat. No i zostają nam herby. Herby kupując, zależy jaki tier, taki tier możemy zrobić peleryny. To po prostu robimy pelerynę awalońską. No i to mamy za łaskę. No dobra, jeśli już wiemy, co możemy kupić za tą łaskę i co za zdobywanie potęgi, to jak je zdobywać? No oczywiście nic prostszego. Jeśli jesteśmy już w mieście, to zaczynamy czerpać przyjemność z gry, ponieważ na takim mieście mamy kilka aktywności. Zaczynając od zbieractwa, i tutaj się zatrzymamy, możemy zbierać wszystkie surowce, czy to kamień, drewno, ruda i tym podobne. Kolejna aktywność, która nam daje mist, jest zrobienie posterunków. Za zrobienie danego posterunku dostajemy sławę, potęgę oraz łaskę. Generują nam się również na tej mapie pojedyncze aktywności, na przykład dangi, takie unikalne dangi, bo na zwykłych mapach na open worldzie takie dangi się nie pojawiają. Oczywiście do tych dangów też mogą przeciwnicy wchodzić. Pojawia nam się również na tej mapie możliwość spotkania kryształowego pająka. Ale nie ukrywam, w secie T3 na start, no nie zrobimy go po prostu solo. No może po kilku godzinach, jak będziemy w setach T4 i grali duo mist, będziemy w stanie sobie to z kolegą jakoś ograć. A, właśnie, są jeszcze duo misty, czyli kolejna przyjemność z grania mistów, bo nie musisz grać solo, możesz grać z kimś duo i będziesz miał pewność, że nie wejdzie tam 3, 5, 10 graczy razem w party, tylko maksymalnie dwóch graczy w jednym party. Więc to też jest taka pozytywne zaskoczenie w porównaniu do na przykład Open Worlda, gdzie może wbiec na ciebie tam 200 graczy, tak? No i tak.
Wracając do aktywności, no to tak, pojawiają się nam jeszcze na mapie skrzynki. Skrzynka się pojawia i jest tam napis, pokazuje się, że za x czasu ona się otworzy. No i wtedy wszyscy gracze widzą tą skrzynkę, jak są na tej mapie, i mogą do niej podbiec i otworzyć. Za otworzenie takiej skrzynki dostajemy dużą ilość potęgi. Oczywiście też jest zależne, ile potęgi, od zależności jakiego koloru była taka skrzynka. No i oczywiście zawartość tej skrzynki, co miała tam w środku. Kolejną aktywnością na mapie jest również skrzynka, ale ona już się nie pojawia, że wszyscy ją widzą na mapie, tylko jak będziesz przebiegał przez taką mapkę, może ci się pojawić koło ciebie taka skrzynka, więc masz dużo większą możliwość, że ją otworzysz i nikt ci nawet nie będzie przeszkadzał, nie będziesz musiał o nią walczyć. No i zostaje nam wisienka na torcie, czyli mgła. Ale najpierw powiedzmy sobie jeszcze, że jeśli wejdziemy do takiej wygenerowanej mapki, ta mapka nie jest na stałe, ona ma swój czas. No i właśnie, jak ma swój czas, no to pod koniec swojej żywotności tej mapy generuje się na mapie losową mgła. Mgła może się pojawić w dowolnym miejscu na mapce. No i wszyscy gracze ją widzą, że za x czasu z tej mgły wyjdzie mgła, którą można podnieść. Oczywiście wtedy już nie możesz wejść na konia, tylko ją podnosisz, że jesteś pieszo. No i pojawia się wtedy, jak ją podnosisz, miejsce, do którego musisz zanieść tą mgłę. I jeśli zaniesiesz taką mgłę, to dostajesz bardzo dużo potęgi, sławy oraz łaski. Oczywiście, tak samo jak ze skrzynkami, w zależności jaki kolor mgły, tyle dostaniesz potęgi. Ja Wam życzę oczywiście samych złotych mgieł. No i teraz powiedzmy sobie, dlaczego warto robić misty od samego początku serwera. Po pierwsze, jeśli pójdziemy od razu na misty, zdobędziemy szybko 50 tysięcy reputacji. Spytacie, po co nam ta reputacja? No po to, żebyśmy mogli znaleźć miasto Brecilien, co potem umożliwia nam od razu z tego miasta wskakiwać w misty bez szukania na open worldzie zjaw. Ja jestem teraz w tym mieście, jak sobie bym tutaj podbiegł, wybieram sobie, czy chcę bez śmierci, solo śmierć bądź duo śmierć. Więc jest to bardzo duża przewaga, że nie musicie biegać potem na open worldzie i szukać tych zjaw. Po drugie, duża ilość potęgi, łaski, sławy, dostępności stworów oraz zbieractwa. No i to, co przed chwilą powiedziałem, że duża ilość potęgi i łaski, potęgę zostawmy na bok, łaski, no to możemy zamieniać to na skrzynki. A z ciekawości pobiegnę, otworzymy sobie skrzynkę, bo tam mam trochę tej łaski i zobaczymy, ile z takiej skrzynki jesteśmy w stanie wyciągnąć. Pamiętajmy, że za raz w tygodniu 6000 łaski za samą aktywność tutaj Dostajemy, czyli na jedną skrzynkę na start i robiąc tą aktywność również pewnie byśmy zdobyli. Czyli liczmy, że grając tak lekko tydzień czasu, robimy sobie na dwie takie skrzynki, no i otwórzmy sobie takie dwie skrzynki. No i patrzcie, 740 silvera nam wypadło, 740 silvera. Wypadły nam 4 książki po 100 tysięcy sławy, czyli mamy 400 tysięcy sławy. No po prostu robić, zdobywać tą łaskę i kupować te skrzynki. No i po trzecie, no różnorodność. No mamy na tym mapie PvP 1 versus 1, no oczywiście mogą być szczury i ci tam gdzieś w plecy skoczyć, no ale liczmy, że świat jest kolorowy i jest 1 na 1. Mamy zbieractwo, dużą ilość mobów, no i spokój pod względem biegających ZVZ za jednym graczem na open worldzie. Naprawdę. Wchodząc macie pewność, że nie biegnie za wami 20-30 graczy, którzy was chcą zabić na tym open worldzie. No dobra. Z mojej strony na dziś byłoby to wszystko. Jeśli się podobał materiał, zasubskrybuj kanał, a ja życzę wam miłego dnia. Hej!